Zastanawiałeś się kiedyś, czym się różni zwykły pręt imitujący sztangę od prawdziwej sztangi olimpijskiej? Cześć, mam na imię Krystian, jestem założycielem Pavi Sorte, pracuję w branży sportowej od prawie 14 lat. Przygotowaliśmy dla Ciebie ten materiał w celu ułatwienia Ci wyboru odpowiedniej sztangi. Selekcja naszych sztang gwarantuje Ci nieograniczone możliwości. A teraz przejdziemy pokrótce do opisu każdej z nich. Technical Bar. Sztanga, która została wyselekcjonowana w celu pracy u podstaw. Wzorce ruchowe, coś, co każdy z Was, myśląc o przygodzie z crossfitem lub na przykład z trójbojem, a tak naprawdę w każdym rodzaju treningu, weightlifting czy kalistenika, to jest podstawa. Dbałość o wzorce ruchowe w przyszłości redukuje ilość potencjalnych kontuzji. Zadbaj o siebie, zadbaj o swoje zdrowie, wybierz Technical Bar. Woman Crossfit Bar to sztanga wyselekcjonowana dla Was, drogie panie. Produkt kompaktowy, estetyczny, z dbałością o detale, który na pewno sprawdzi się idealnie do Waszego treningu dynamicznego, Waszego treningu crossfit lub trójboju. Szukasz sztangi, która jest dostosowana do Twoich potrzeb, potrzebujesz kompaktowego rozwiązania, które nie zajmuje dużo miejsca. Woman Crossfit Bar, kliknij na dole. Traning Bar. Jak opisać tą sztangę jedną frazą? Najlepszy stosunek jakości do ceny. Nie chcesz przepłacać? Dobrze trafiłeś. Ta sztanga jest dedykowana dla osób, które dbają o szczegóły i troszczą się o swoje zdrowie. Man Crossfit Bar. Mercedes wśród sztang. Crossfit, kliny, jerki, różnego rodzaju ciężkie deadlifty to Twój chleb powszedni. Man Crossfit Bar sprawdzi się w tym treningu rewelacyjnie. Dbałość o detale, jakość, precyzja, komfort użytkowania to wszystko mamy w naszej sztandze.